Dziś dla odmiany nowy temat dla Was, choć dla mnie trochę zamierzchły. Eee, mimo wszystko cały czas trzymam się w grze dzielnie, chociaż konto już mam dość mocno dopakowane. I właściwie e, większą przyjemność sprawiłoby mi pewnie granie od początku, co być może mm, wydarzy się, kiedy pojawi się jakiś nowy polski serwer, a może kiedy pojawi się jakiś nowy serwer europejski. W każdym bądź razie chodzi o grę Command and Conquer, wersja przeglądarkowa. Powiem Wam mniej więcej, o co w tej gierce chodzi i w przyszłości być może pokażę parę sensownych według mnie zagrywek czy metod rozwijania baz, atakowania i tak dalej, i tak dalej. O cóż chodzi w grze? Jesteśmy dowódcą bazy wojskowej, na początku jednej, z czasem coraz większej liczby tychże baz, w której to, jak zawsze, budujemy jakieś budyneczki dające nam zasoby, budujemy jakieś budyneczki pozwalające nam produkować jednostki, a budujemy budyneczki, które wspierają dodatkowo nasze działania w ten czy inny sposób i ogólnie podbijamy okoliczne terytoria. Te terytoria mogą to być tereny zajęte przez komputer, czyli typowy tryb gry P V E. Mogą to być tereny i przede wszystkim powinny być z czasem zajęte przez przeciwników, czyli innego gościa, który ma sobie też taką bazę jak my, lepiej lub gorzej rozwiniętą. W grze mamy dwie frakcje. Jest Nod, jest tak jak to wszystko jest ułożone w Command and Conquerku klasycznym, ponieważ no, świat się całkowicie opiera na tamtych realiach. Jest też druga strona. Ja akurat w tej chwili, jak widzicie, gram niebieskimi.
Jak mniej więcej wygląda kwestia bazy? Otóż wchodzimy sobie do takiej bazy. Ja nie mam w tej chwili poinstalowanych skryptów, są całkiem ciekawe i polecam. Skrypty wspierające grę, wejdę sobie więc w taki klasyczny sposób. Zobaczcie, tyleż mam tutaj różnych budynków, one są poinstalowane w taki sposób, żeby w razie ataku baza wytrzymała jak najdłużej, a jednocześnie musiałem dostosować mniej więcej układ do znajdujących, znajdujących się tu naturalnych złóż, ponieważ tyberium, czyli to zielone, i kryształy, czyli to niebieskie, to są podstawowe zasoby, dzięki którym możemy tutaj funkcjonować. Za zielonkę budujemy głównie budynki, czyli to jest taki bardziej konstrukcyjny zasób, za niebieskie budujemy jednostki, i, ale też zdarzają się takie jednostki, które wymagają i tego, i tego. Co ciekawe, w tej grze w dowolnym momencie możemy jakby przekonfigurować bazę, czyli przestawić te budynki w inne miejsce. Mało to logiczne z jednej strony, ale z drugiej można sobie jakąś tam historyjkę jak zawsze do tego dopowiedzieć. Mniejsza jednak o to, mechanizm jest całkiem fajny, dlatego że w zależności od tego, jak budynki są rozłożone w swoich granicach, otrzymujemy różne bonusy. Innymi słowy, jak widzicie tu na przykład, jeżeli sobie najadę na elektrownię, pokazują się takie trzy strzałeczki, które mówią nam o tym, że ona korzysta jakby z sąsiednich pól kryształu i z sąsiedniego pola kondensatora w ten czy inny sposób. Czasem głównie chodzi o to, że po prostu szybciej wydobywają się dzięki temu zasoby. Kondensator z kolei powinien znajdować się koło elektrowni. Jak widzicie, on z kolei daje bonus elektrowni. Biorąc pod uwagę na przykład tyberium tutaj, no niestety jakoś niefortunnie dymek tooltipa mi się tu wyświetla, ale jak widzicie, on bardzo ciągnie z silosów i jeśli te silosy się tutaj znajdują, wydobycie jest szybsze i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym mm, trzeba mi przemyśleć rozkład budynków na początku, żeby to wszystko fajnie się kręciło. Do dyspozycji mamy jeszcze coś takiego jak obrona, oczywiście, którą sobie tutaj stawiamy w dowolny sposób. Również możemy ją przekonfigurowywać tak, jak nam się to podoba. Moja może nie jest zbyt sensowna w tej chwili, bo niestety, jak się okazuje, budowle nie zawsze tak dobrze się sprawdzają jak jednostki mobilne. Mam ich trochę za dużo. Może kiedyś je sobie tam poprzestawiam, pousuwam. No i mamy oczywiście jednostki ofensywne. Jak widzicie, teraz mam je troszkę uszkodzone, za chwilę je naprawię dzięki specjalnym budynkom pozwalającym na takie ceregiele.
Te jednostki również jakby możemy sobie przestawić w tej chwili i przy, tuż przed atakiem, w zależności od układu obrony przeciwnika. Pokażę Wam teraz na szybko, jak mniej więcej wygląda walka. Bardzo fajny pomysł, chociaż czy na dłuższą metę trochę męczący. Tutaj już napsułem ostro, więc spróbuję może... No, w sumie to może być. Lekko naruszone jednostki. O co tutaj chodzi? Walka to jest taka, taka jakby e, modyfikacja Tower Defense, e, czyli ustawiamy sobie jednostki falami w pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej a, i puszczamy te jednostki do boju. Ja nie będę się teraz zabawiał tutaj w konkretnie jakieś sensowne ustawienie, puszczę je po prostu przed siebie. Natomiast jest istotne, która jednostka przy której się przemieszcza i w której jest fali, dlatego że jak widzicie, jednostki po pierwsze mają różne prędkości, po drugie mają różną moc zadawania obrażeń innym jednostkom. I tak na przykład taki tutaj czołg, który swoją drogą ma zasięg na przykład większy niż drużyna strzelców, taki czołg bardzo sprawnie radzi sobie z pojazdami, natomiast nijak poradzi sobie z tą piechotą i ta rakietowa pięść go za chwilę wykończy, bo ona jest stworzona właśnie po to, żeby niszczyć pojazdy. Ten na przykład ognisty jastrząb jest świetnym bomba, bombowcem i niszczy budowlę, natomiast z jednostkami tak naprawdę w ogóle sobie nie radzi, ewentualnie właśnie z takim działem, które jest tak naprawdę budynkiem. Przy czym jeżeli to działo przeciwlotnicze by było, tak jak w tym wypadku, to to działo zdążyłoby ten bombowiec zniszczyć, zanim bombowiec doleciałby do tego działa. Tu mamy też pojazd, który świetnie demoluje budowlę, także tego typu, tego typu jednostki ustawiamy zazwyczaj na końcu. No i cóż, celem jest zawsze plac budowy, ewentualnie inne budynki, ponieważ jak widzicie po najechaniu na nie pokazuje, jaki łup byłby, z, mm, jeśli taki budynek zostałby zniszczony. Natomiast zniszczenie placu budowy, bez względu na to, czy inne budynki udałoby mi się roz, rozłupać, czy nie, sprawi, że wygrywam definitywnie bitwę i nawet jeśli tu by została masa jednostek przeciwnika, a ja bym dotarł w jakiś sposób do tego placu budowy, wygrywam. Na koniec takiej walki zdobywamy zasoby, zdobywamy kryształ, zdobywamy tiberium, ale też zdobywamy coś takiego jak punkty badań, co jest dziwaczne dosyć. Może chodzi o jakieś błędne błędy w tłumaczeniu, może założenie było troszkę inne.
autorów. Nie wiem, jak to miało się nazywać naprawdę, ale nie jest to zbyt sensowne, ponieważ wychodzi na to, żeby wynajdować nowe jednostki, czyli e, mieć możliwość rozwoju a, dalszego, musimy walczyć i musimy e, po prostu ciągle atakować. Nie możemy się pobawić tylko w ekowanie, co zresztą w takich gierkach trochę mija się z celem, e, ale mimo wszystko niektórzy tak grają. Musimy niestety, mm, musimy niestety troszeczkę po, y, podziałać i porozbijać obozy wroga. No, nie mogę wam tutaj pokazać dokładnie, jak wyglądają te badania w tej chwili, bo wygląda na to, że mam znowuż jakieś problemy z łączem i nie wszystkie mi się tu obrazki yy, wgrały. Ale jak widzicie, każda z opcji wymaga zawsze właśnie tych rzeczonych punktów badań, które zdobywamy w boju i czegoś takiego jak kredyty. Kredyty natomiast wydobywa się, czy może pozyskuje się z rafinerii, dzięki której po prostu przetwarzane tiberium gdzieś tam pewnie jest odsprzedawane, jakkolwiek tego nie określić, i pojawia się nam kredycik tutaj dostępny do użytku we wszystkich bazach. Kredyty możemy używać, jak to w realu, wszędzie tam, gdzie ich potrzebujemy, natomiast zasoby wydobywane w bazach są tylko do dyspozycji tychże baz, ewentualnie możemy sobie to gdzieś transportować między bazami. Z grubsza tak ta gierka wygląda. Jest całkiem fajna, przyjemna, na pewno przez pierwszych kilka tygodni przykuwa uwagę. Z czasem, jak wszystko, oczywiście wiecie, co się ze wszystkim dzieje, to nie będę wam mówił. Zapraszam do następnego odcinka z Command and Conquera. Jeszcze nie wiem, czy zajmę się bardziej metodą rozwijania tych baz, czy może pogadam troszeczkę o, o podbojach. Dzięki, trzymajcie się.